Shotman dobre szoty robi.
Ja zawsze, zanim Body wrzuci, ja wam coś powiem, nie? Słuchajcie, sami wiecie, jak to jest, nie? I my te święci nie jesteśmy. Ja w życiu przez 39 lat,
Ja żadnemu dziecku nie życzyłam śmierci.
poczekaj tylko, Aneta, przez 20 lat, jeszcze nawet YouTube'a nie było, jak zacząłem robić coś, ale już pomijając ten fakt, nie?
Chodź, Rico.
Nigdy nie obraziłem w tekstach, nawet nie hejtowałem kogoś osobiście, nie obraziłem nikogo. Nie chcę brnąć w ten temat, tylko dla mnie to jest tak temat wrażliwy, że u mnie nie ma czegoś takiego, że ja sobie coś wybaczę. Ja sobie mogę wybaczyć to, że muszę iść do roboty, kurwa. Muszę iść do roboty i chuj, ja sobie to wybaczam. Kurwa, nie chcę mi się, jestem wkurwiony. Ale muszę iść, tak większość z was pewnie, nie? Tylko ja się nauczyłem pewnych zasad w życiu. Obojętnie czego by jakie skurwysyństwo by nie było, co by się nie działo. Nie obrażamy matek i nie obrażamy dzieci.
Dobra.
Nie liczę skolności. Nie, poczekaj tylko.
Poszło, słuchajcie, poszło Instastory, jakby co u mnie na Instagramie.
Nie
Poszło Instastory, także udostępniajcie, mordeczki,
udostępniajcie szmaciarza. Szmaciarza udostępniajcie, nie?
udostępniajcie, poszło Instastory, także
Co on tam napisał? Pokaż go. Zatrzymaj, tylko poczekaj, nie przeczytam.
no nie, no już nie będziemy, no.
Ale ja chcę tylko przeczytać, no. Z okazji Nowego Roku życzę Tobie oraz Twojej drugiej połówce, aby ten bękart, którego urodziła ta suka, zdechł.
Poczekaj chwilę.
No, to wesoło, już nawet nie chcę. Wiecie co, ten, kto takie rzeczy pisze, to jest zwykłym ludzie, macie dzieci, nie? Weźcie sobie, przeczytajcie, dostańcie donate'a, przeczytajcie takie coś, gdzie mnie, to nie jest moje dziecko, to jest dziecko Bodychrista Anety. I teraz weźcie się, wczujcie w sytuację. To jest kurwa w ogóle, kurwa dla mnie, nie, ja bym tak, ja jestem mega zajebistym gościem, ale kurwa są pewne zasady.
Ale my mamy wspaniałe dziecko.
U mnie zasad się kurwa nie ruszy. Ja bym taką kurwę dorwał, ja bym nie patrzał.
Powiedz, Krzychu, nie?
Skąd on je?
Takiego aniołka jak my mamy.
A w ogóle po drugie, ale po drugie zrozumimy jedną rzecz, nie?
No spokojnie, już go.
Jak ktoś powie, a to jest mój kumpel, ale nie, ale poczekaj poczekaj tylko, poczekaj tylko, poczekaj, poczekaj tylko, poczekaj tylko.
No może chuj ma martwe plemniki, kurwa, nie może zrobić dzieciaka.
Jak ktoś powie, a to kurwa, no chuj, no to mój kolega i tak dalej, nie? No i co? I taki on ma kolegów. Z tokiem myślenia takiego samego jak on. Jak można, kurwa, życzyć śmierci dziecku, które ma rok i życzyć jeszcze, no, być debilem.
Nie ma roku.
Poczekaj, dobra,
W ogóle to jest kurwa niepojęte, kurwa, nie?
Nie ma roku.
zmieniając temat.
Chłop.